Cześć, jesteśmy ciągle w Ostrawie, w Carthage Casino na turnieju Terminator. Na dole odbywa się ciągle main event Xmas Million, a obok mnie Sajmon, który ostatnio uciekł mi bezczelnie, chociaż obiecał, że porozmawia przed kamerą, nie dotrzymał słowa i los go teraz pokarał. Odpadł właśnie z main eventu. Jak to się stało?
<laughs> Można powiedzieć, że los mnie cały czas za to kara, a tak na korzyść w ostatecznym rozdaniu kolowałem w sówkę Bola i pokazał Jacki. Ja miałem dziewiątki, jeszcze gościu z siódemkami na trzeciego sprawdził i Jacki się utrzymały niestety po turnieju.
Ale zakończyłeś w kasie, z tego co wiem.
Tak, no 22 miejsce, zawsze spoko, że jednak turniej zwrócony z jakąś tam nawiązką, więc nie jest źle.
W Terminatorze udziału nie bierzesz.
No niestety nie zdążyłem, spóźniłem się 15 minut.
To los, to los.
No właśnie, tak, mówię, że mnie cały czas kara. <laughs>
Jakie plany w takim razie dzisiaj na wieczór? Grasz coś jeszcze?
Nie no, chyba poczekam na kolegów, z którymi tu przyjechałem, no i potem do domu. Jednak przedświątecznie już w domu trochę pobyć.
Prezenty pokupowane już pod choinkę?
Oczywiście, że tak. <laughs> Nie ma tego ostatecznego kupowania na ostatnią chwilę, tylko jednak wcześniej się tam zaopatrzyłem w prezenty.
Ty list do Mikołaja napisałeś?
Nie, już nie piszę. <laughs>
Ale wierzysz. Wiara najważniejsza.
No wierzyć w coś trzeba, ale w Mikołaja akurat nie. <laughs>
No to wierz w siebie przynajmniej. Czego ci życzyć pod choinką?
No pod choinką fajnych prezentów, takich przydatnych przede wszystkim. Lepiej jednak byłoby życzyć po choince czegoś, czyli na tych naszych kolejnych wyjazdach, żeby jednak coś tam wpadło. Jakiś szipek się pojawił, no.
No za tą rozmowę to wpadnie teraz już.
No ja mam nadzieję. <laughs>
Dobra, to dzięki ci bardzo. Nie będziemy przedłużać. Kogoś jeszcze chcesz pozdrowić?
No wszystkich grających tutaj chcę życzyć powodzenia przede wszystkim właśnie kolegom, z którymi przyjechałem. No i wszystkich tutaj, no.
Ja też pozdrawiam wszystkich. Cześć.